Dziękuję, pani przewodnicząca. Abstrahując od wniosku pana prezydenta miasta Jaworzna, który jest jakby zakładnikiem tej całej procedury i łata dziury w budżecie miasta, to sprawa wydaje się tutaj bardziej poważna i o tym wspomniała już pani poseł Lenartowicz. Bo ja słucham, czytam, analizuję i przecieram oczy ze zdumienia, że ten cały projekt o nazwie Polski Samochód Elektryczny, cały biznesplan opiera się o Krajowy Plan Odbudowy. Czyli reasumując, jeżeli rząd PiS będzie dalej trwał i premierem będzie pan premier Morawiecki, to Izery nie ma, no bo rząd nie chce pieniędzy, środków z Krajowego Planu Odbudowy, a jeżeli będzie premierem Donald Tusk, to ten projekt ma szansę na działanie. Przecież to jest jakaś kpina, jakiś żart. Rząd, który jest właścicielem spółki, wyrzyna lasy, handluje ziemią, wydaje miliony, obiecuje, w kampanii wyborczej używa całego przedsięwzięcia i to wszystko opiera o KPO, którego jest <clears throat> ten rząd największym wrogiem, a poszczególni ministrowie są w ogóle, nie ukrywają, że są przeciwni bycia w ogóle w Unii Europejskiej. I nikt mi tu nie powie, że ta sprawa nie ma drugiego dna. 7 lat, panie ministrze, opowiadacie o planach budowy samochodów, opowiadacie bajki, nawet ogłaszacie sukcesy o historycznych momentach, a na koniec przynosicie projekt, który opieracie na środkach europejskich, których sami nie chcecie. I do pana ministra takie pytanie, tak? Jakie działania podejmujecie obecnie, żeby pozyskać pieniądze z KPO i żeby projekt Izera miał szansę istnienia? W ramach kamieni milowych miała być powołana Fundusz Elektromobilności. Panie ministrze, jakie działania? Kto, kiedy, gdzie taki fundusz uruchomi? Na razie to słyszymy tylko, że spychotechnika między jednym ministerstwem a drugim. I jakie macie alternatywne harmonogramy, jeżeli nie będzie tych środków z KPO dla tej inwestycji? Jakie są, panie ministrze, ryzyka? Bardzo byśmy chcieli, żeby w końcu ten projekt został odtajniony, żebyśmy mogli otrzymać papiery, korespondencję między spółką a ministerstwami, tak? Między ministerstwami a Komisją Europejską, bo jeżeli rząd ma tutaj czyste ręce i dobre intencje, to powinniście się wstrzymać w tej chwili od jakichkolwiek działań do czasu zaprzysiężenia nowej ekipy rządowej.